Siemaneczko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie przekładali Tliltocatl vagans ex Brachypelma. No i zapraszam do z Meksyku. Jego polska nazwa to ptasznik czerwonoodwłokowy. Zamieszkuje też tereny Kostaryki. Nie myślcie sobie, że tylko zajmuje, znaczy zamieszkuje tylko tereny Meksyku, ale nie. Zajmuje też tereny Kostaryki i Belize. Jakoś tak. Tutaj muszę dać tego torfu trochę. Będzie tutaj więcej. Ja bez powodu też daję jakby taką wysoką tubę temu. Bo będzie dużo torfu. Dobra, jakby dorobimy zaraz, jak będzie trzeba. Zaleję to już wszystko wodą tutaj. Tutaj sobie to wmieszamy, żeby było szybciej. Dobra, to poczekać chwilę. Idealnie torfu się zrobiło, widzicie, po same dziurki. Więc no, robimy jakiś tutaj lekki wystrój, chociaż nie za duże to połamię. Żebyście też coś widzieli. Tak, jakiś myszek też tutaj mam. Ale nie wiem, czy będziemy go całego dawać. Chyba tyle po prostu tam wciśniemy gdzieś. Pyk. A, i ten listek. To jest bardzo ważna rzecz. Widzimy taki fajny listek, on będzie dla upodobań. Albo czekajcie, jeszcze damy tam trochę tej kory, żeby pająk czuł się tam jakby bezpiecznie. No i skończyliśmy. Taki skromny pojemniczek. Nie dodam jeszcze trochę tego mchu. Nie tam. Tam. No. I pozostaje nam tylko to wszystko jeszcze spryskać. Poczekajcie chwilę, muszę zakręcić. Żeby pajączek nie ocupić. Oczywiście on jakby woli bardziej sucho niż mokro, ale na początek i tak musi być jakby wilgotne, że ja mógł sobie napić się na przykład, a nie kurde, że damy od razu go tu suchego torfu i no co no. Bo lubi sucho, nie? Tak nie jest. Poczekajcie chwilę, tutaj tylko ogarnę sobie wszystko i go przekładam. Jakoś w miarę to ogarnąłem, więc tutaj otwieramy dwa pojemniczki. Czekajcie, sobie wezmę pensetę, nie przemyślałem.
Chyba mi się pęseta zgubiła. Poczekajcie chwilę. Dobra, mam, znalazłem. To jest oczywiście ta miękka taka. I tu nie będzie jakichś szczególnych tych. Po prostu chwycimy go w pęsetę i go przełożymy. Żeby to jakoś też długo nie zajmowało. Taki jest. A poczekajcie, w sumie nie. Nie, nie, nie. A zrobimy makro jakieś. Postaram się zrobić, więc czekajcie, ustawię coś. To uciekł. Tutaj go... O. Widzimy. Też poczekajcie, damy go trochę tak na światło. Będzie go lepiej widać. Ogólnie gatunek dość spory, do 7,5 cm ciała samice. Samce tak na oko 6,5. Nie to. Dość prosty w hodowli, ale uważajcie, bo to jest bracha, tak? One wydają się spokojne, ale tak naprawdę to jest jeden z dwóch rodzajów takich agresywnych braszek. To jest właśnie pierwszy, a drugi to jest Brachybelma auratum. I one lubią pokazać sobie chelicerki niekiedy, ale jak mamy trochę oleju w głowie, to można go wziąć na pierwszego. Oczywiście, jak to jakby zając wziął na pierwszego i w sumie zależy kto ma jak w głowie, już mówiłem, nie? I co jeszcze mogę po nim powiedzieć? Bardzo fajny, żarłoczny, co jak na brachę to dziwne trochę. Żarłoczny gatunek brachy i łatwy w hodowli, nie? Jak już mówiłem, samice mają bardzo ładne ubarwienie. Taki są prawie że smoliście czarne i po prostu mają taki czerwoniutki, znaczy mają taki czarny odwłok z czerwonymi włoskami. I tylko na tyle mogę wam jakby pokazać w strefie makro. No więc co? Zabieramy się do przekładania. Więc tak to wygląda. To jest najzwyczajniej w świecie, w sensie najprostsza rzecz. Dajemy tak korek. Poczekajcie, tylko podtrzymam. I szturchamy pająka. Ej, ale nie tam, gościu. Gościu. O.
Już uciekł za to. Nie zobaczymy go, no ale co, zobaczyliśmy, więc no, koniec, jakby. No bo co ja wam jeszcze mogę o nim więcej powiedzieć, no, jak już mówiłem, duży gatunek. Pochodzi z Meksyku, występuje też w, już wam mówię, gdzie występuje. Występuje w Belizie i jeszcze w Kostaryce. To są takie trzy jego kraje, w których sobie lubi występować, no i no cóż, no żegnam, na razie i